Albo da się, albo się nie da się. Witajcie na kanale Agnieszka Grzelak Beauty. Znowu jestem bez makijażu i znowu lecimy z challenge'em. Teraz już jestem święcie przekonana, że challenge to hazard. Jak się zacznie, nie można przestać. I dzisiaj wymyśliłam kolejny challenge, który jest taki, powiem wam, bardzo życiowy. Dlatego, że wpadłam na niego, myśląc o tym, że czasami zapomnimy naszej kosmetyczki, albo po prostu nie mamy kosmetyczki. Mamy na przykład tylko 3 podstawowe produkty, podkład, pomadkę i tusz do rzęs. I nagle z tego musimy wykonać cały makijaż. Jest to trudne, ale postaram się to zrobić i pokazać wam, czy to się uda i w dodatku palcami. Czyli wiecie, zostajecie na środku pustyni tylko z trzema rzeczami, nie macie żadnych pędzelków, nic. W roli głównej podkład, czyli to, bez czego żadna z nas nie mogłaby żyć. Dalej pomadka, czyli to, co też większość z nas używa. I ostatnia rzecz, bez której się byśmy nie obeszły się byśmy, to jest tusz do rzęs. I tutaj, a jakże wybrałam ten mój ulubiony, o którym wam mówiłam 1000 razy. To jest Lash Power Mascara. To jest ten tusz, który zmywa się tylko ciepłą wodą. W sensie jest wodoodporny, ale zmywa się ciepłą wodą. To jest po prostu genialne. Wiecie, nie trzeba używać olejków, płynów dwufazowych. To ratuje życie na wakacjach. Serio. Czas na podkładzik. Oczywiście palcyma. Akurat podkład to będzie pestka. Tutaj stosuję tajną metodę wklepywania, żeby podkład lepiej wyglądał i nie było smug żadnych. Właśnie jeżeli wasz podkład się tak trudno nakłada, w sensie, że są smugi, jak się nakłada palcami, to po prostu spróbujcie sobie przyklepywać. Oczywiście ten sam podkład zastosuję jako korektor też, czyli po prostu dwie warstwy pod oczy, dwie warstwy na niedoskonałości i tak dalej, i tak dalej. A przy okazji w tym podkładzie jest też filtr SPF 15, więc można powiedzieć, że tak trochę dwa w jednym. Teraz, kiedy cera jest już pięknie wygładzona, czas na róż. Skąd wezmę róż? Pewnie ten trik też już znacie, ale z pomadki. To jest kolor Sweetheart Pop. Nałożę go sobie troszkę na rękę. I teraz spróbuję wziąć taką dosłownie minimalną ilość na palec, żeby nie przesadzić. No i próbujemy. I tutaj też najlepiej sprawdza się metoda wklepywania, żeby sobie nie rozwalić tego podkładu, który jest pod spodem. A jakbyście jednak poczuły, że przesadziłyście z różem, to zawsze można wrócić z powrotem do podkładu i trochę go Gasić. Z wiadomych powodów nie użyję pudru, ale jak widzicie, dzięki temu mam taki piękny, młodzieńczy glow. Tu i tu, i tu, i tu. Co my teraz mamy? Aha, już teraz mamy tylko tusz do rzęs, więc użyję go do brwi, jak i do rzęs i spróbuję jeszcze tym zrobić jakieś oko. No cóż, możemy spodziewać się tego, że te brwi będą bardziej intensywne niż zwykle. Oczywiście jakbym miała brązowy tusz do rzęs, to byłoby mi łatwiej, ale nie posiadam. Ups! <laughs> Może sobie trochę wytrę chusteczkę. To był zły start, ale jakby to zrobić tak delikatnie. Nieźle. Trochę rozetrzeć palcami. Pewnie to wymaga trochę więcej czasu, ale wydaje mi się, że ta brew nie jest zła. One wyszły trochę inaczej, w sensie dwie wyszły w inny sposób, bo na tej już nie było tak dużo tuszu i bardziej się zrobiło jak cień, a tu się zrobiło jak... nie wiem co. Myślę, że lepiej nie będzie. Szkoda, że nie umiem robić tak, wiecie, takiej gąsienicy z brwi. Umiem tylko podnosić jedną. I teraz wam trochę przybliżyłam, bo będę próbowała robić oczy. Wymyśliłam sobie coś takiego przed chwilą, że albo spróbuję zrobić kreskę, jak gdyby tą nasadą, albo po prostu zrobię z tego smoky eye. O! Au! Ha. O, nie polecam! Muszę nabrać dużo na końcówkę. Mam wrażenie, że niestety tym sobie skleję rzęsy. W sensie takim nakładaniem grubej krechy. Ale potem je pięknie rozdzielimy szczoteczką. O nie. O! Mogłam to już zostawić. Spróbuję zrobić, wiecie, jaskółkę. Ale chyba nie ma na to szans. Ale to jest trudne. O, właśnie znalazłam sposób. Kropkuję samą końcówką, ale czad. Obczajcie to, jak teraz jaka żyleta. Jaka żyleta. A! Pozwolicie, że użyję chusteczki. O nie, to jest drugie oko najgorzej. To jest przynajmniej już mam sposób.
Trochę nierówno. Ej, jak już opanowałam technikę, to słuchajcie, wygląda to prawie jak linerem. Pięknie. I teraz będzie prościzna, bo został tusz do rzęs, taki zwykły na rzęsy. Tusz do rzęs, bez sensu, zostało tuszowanie rzęs. O. Posklejały się od tego linera. I na sam koniec drugi raz użyję pomadki, już tym razem do ust. Łatwizna. Wydaje mi się, że test zaliczony. Trochę się posklejały rzęsy, wiadomo, że kreska nie jest super równa, ale wyszłabym tak na miasto. Jeżeli wy też chcecie odtworzyć taki makijaż trzema kosmetykami, to oznaczajcie mnie koniecznie na Instagramie albo wrzucajcie zdjęcia tutaj na Face'a gdzieś pod postem z tym filmem. I oczywiście widzimy się w kolejnym odcinku i czekajcie na kolejne challenge. Mój święty Graal.